Oczywiście w szkole występuje w szkolnym planie nauczania przedmiot edukacja dla bezpieczeństwa i nauczyciel też odpowiednio przygotowany do prowadzenia tych zajęć yy, uczy młodzież, jak należy się zachować w momencie, kiedy potrzebne jest yy, fachowe udzielenie pomocy. Yy, ale, ale no jest oczywiście różnica. Nasz nauczyciel przedstawia to od strony teoretycznej, twierdzę, bardzo dobrze. Natomiast tu mamy w ramach tej akcji, którą prowadzi Kociewskie Centrum Zdrowia, ratowników medycznych. Więc jest pokazane, w jaki sposób udzielać pomocy, ale jednocześnie też podawane są przykłady różnych sytuacji, które miały miejsce, w których ci ratownicy uczestniczyli. Uważam, że to jest wspaniała rzecz.
Mistrzostwa Powiatu Starogardzkiego w udzielaniu pierwszej pomocy. I pierwsza pomoc to jest szansa na uratowanie życia, to bezsprzeczne.
Dzisiejsze mistrzostwa są zwieńczeniem drugiej edycji szkoleń dla, dla uczniów ze szkół ponadgimnazjalnych w ramach akcji Czuję, widzę, słyszę, ratuję.
Bo ja słyszę jak w Trójmieście, że mamy fajną taką akcję, nawet się pytają mnie, kto to robi. Ja wtedy mówię, że jest taka ekipa w Kociewskim Centrum Zdrowia.
W drugiej edycji widzimy, że chyba na tyle informacja rozeszła się po środowiskach i część osób chyba sama w sobie zauważyła chęć i tą konieczność poznania zasad pierwszej pomocy, bo nigdy nie wiadomo, kiedy przyjdzie jej udzielić. W pierwszej edycji przeszkoliliśmy czterystu osiemdziesięciu dziewięciu uczniów, w tej edycji było ich aż siedmiuset. Oprócz tego byliśmy zapraszani do wielu szkół podstawowych, do e, gimnazjów, do przedszkoli, do świetlic e, gminnych. Także tak naprawdę grafik mamy bardzo napięty, co nas tak naprawdę bardzo cieszy, bo coraz więcej osób widzi tą konieczność poznania zasad udzielania pierwszej pomocy.
W trakcie szkoleń, jakie odbywaliśmy, wszystko było tak jak w zeszłym roku, czyli uczniowie mieli duże problemy, szczególnie, żeśmy wprowadzili w tym roku zakres pediatrii, czyli małe dzieci. I tam się zrobiły różne niespodzianki. Młodzież w szkole nie wiedziała, jak pomagać dzieciom w zadławieniach, jak pomagać dzieciom w zatrzymaniach krążeniach. I tutaj na zawodach znowu mieliśmy tą samą analogiczną sytuację ze zeszłego roku. Były problemy, były z dziećmi niektóre sytuacje sporne, gdzie uczniowie szkół do końca nie wiedzieli, jak się zachować, ale generalnie przygotowanie merytoryczne uczniów tutaj na zawodach nas zaskoczyło, bo jak najbardziej na najwyższym poziomie.
Staramy się z roku na rok, wiadomo, zaskakiwać czymś nowym. My też sami e, też staramy się rozwijać. Już praktycznie nad tymi ogniskami jakieś pomysły już pojawiały się na przestrzeni e, tej drugiej edycji, e, którą właśnie teraz zakończyliśmy. Także ten proces ewoluował. Myślę, że to jest przede wszystkim zasługa ratowników medycznych, którzy wykazują się bardzo dużą kreatywnością. Część pomysłów była na tyle kreatywna i ekstremalna, że na razie schowałam je do szafy. Być może uda się je zrealizować w przyszłym roku.
Medycyna ratunkowa jest tą najbardziej kreatywną dziedziną medycyny ze wszystkich możliwych, jakie mamy. Ona jest tak naprawdę uczy i pokory, i kreatywności. I tak samo my musimy kreatywnie się wyróżniać, żeby wymyślać coraz to nowsze scenki, coraz to nowsze sytuacje. Tak naprawdę nie wiem, co za rok wymyślimy. Może rozbijemy tu jakiś samolot, może jakiś prowadzimy coś innego. Nie mam pojęcia, ale na pewno coś postaramy się wymyślić. Mamy rok dwa tysiące piętnasty, weszły nowe wytyczne I T L S-u, czyli tej urazówki, wchodzą nowe wytyczne z zakresu udzielania pierwszej pomocy. Będą tam zmiany, szczególnie zmiany u dzieci. Myślę, że w ogóle pociągniemy temat trochę bardziej w pediatryczną, bardziej neonatologiczną, bo o tym się mniej trochę mówi.
My przede wszystkim myślę, że wygraliśmy również doświadczeniem, dlatego że większość drużyny to byli chłopcy, którzy startowali już w ubiegłym roku, a to jest bardzo ważne przy takich zawodach praktycznych. W naszej szkole w klasach pierwszych młodzież jest objęta szkoleniem z zakresu pierwszej pomocy właśnie w ramach tego programu prowadzącego przez, prowadzonego przez szpital w Starogardzie, a w drugich klasach objęta jest pierwszą pomocą w ramach edukacji dla bezpieczeństwa. No i oczywiście zawsze ci, którzy są chętni i aktywni, mogą dodatkowo szkolić się w tym zakresie. Generalnie zainteresowanie jest duże, bo młodzież zdaje sobie sprawę, że ta wiedza tak naprawdę często jest wykorzystywana w praktyce. Oby nie, ale tak jest.